Siemano, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem zajmiemy się recenzją perfumową młodszego zapachu niż ostatnio mogliście zobaczyć. Jeżeli nie widzieliście, to koniecznie zobaczcie, ponieważ myślę, że warto zainteresować się tym zapachem, który omówiłem w poprzednim filmie. Dziś na tapetę weźmiemy sobie zapach od marki Reminiscence Patchouli. Klasyka gatunku. Po prostu patchouli. Jest to marka, która również posiada w swoim asortymencie zapachy takie, można powiedzieć, jednoskładnikowe, bądź wybijające ten jeden składnik na pierwszy plan, tak samo jak właśnie w marce Molinard, którą mogliście poprzednio u mnie zobaczyć. Tam również znajdują się takie zapachy pojedyncze składnikowo i tu również. Tu mamy akurat wersję patchouli, czyli jak sama nazwa mówi, będzie to głównie hołd paczulowy. Jak wiecie, ja za paczulą bardzo przepadam, nie tylko palę kadzidła o zapachu patchouli, jak również posiadam olejek paczulowy, który dowalam sobie do kąpieli. Natomiast przyszła kolej również na perfumy tego typu. Jeżeli dobrze oglądaliście moją serię filmów poświęconą marce Alexandre J, to doskonale wiecie, że jest taki jeden zapach, którym jest bardzo elegancka i wyrafinowana paczula, która jest niesamowita. Mianowicie znajduje się w serii Oscent. Jest to zapach White, czyli Oscent White jest taki mocno ziemisty, paczulowy, natomiast w bardzo eleganckim, niszowym i wyrafinowanym stylu. I jest to zapach, który na pewno znajdzie się w mojej kolekcji. Natomiast my dziś skupimy się na troszeczkę innej paczuli, bardziej słodkiej, bardziej takiej przyprawowej, lekko tajemniczej, troszeczkę mydlanej, natomiast w dalszym ciągu dalej jest ona ziemista. Ja skorzystałem z mega promocji, ponieważ tak naprawdę w cenie stu mililitrów udało mi się zdobyć dwieście mililitrów. Co prawda butelka stu mililitrowa bardziej do mnie przemawia, natomiast jak wiecie, polska cebula się odzywa. Dlaczego mam kupić mniejszy zapach, skoro za tę samą cenę mam dwieście mililitrów? Ta butelka jest troszeczkę mniej taka filigranowa, natomiast uważam, że dalej jakby jej lekkość została zachowana pomimo dwustu mililitrów. Jest wygodna w użytkowaniu, także nie musimy się obawiać, że zapach nam wypadnie z ręki. Tak się fajnie złożyło, że Anecznik nagrała już film na temat tej paczuli. Możecie śmiało kliknąć tam w jej kanał, podlinkuję go Wam na dole. Ciebie, Anecznik, oczywiście pozdrawiam. Dziś usłyszysz moją opinię na temat paczuli od Reminiscence. I tak się złożyło, że napisałem komentarz u Anecznika pod filmem, że właśnie w tym samym czasie dosłownie zamówiliśmy te perfumy widocznie, ponieważ wtedy, kiedy ona wrzuciła film, ja w ten sam dzień otrzymałem paczkę z moim zapachem. Nie wiem, czy to jakaś telepatia, czy co, ale również zapach paczuli od Reminiscence posiadam i już Wam pokazuję go z bliska, jak on wygląda. Opakowanie totalnie nie oddaje tego, co znajdziemy w środku. Jest opakowaniem bardzo Słonecznym, bardzo takim można powiedzieć wiosenno-letnim, ale bardzo mi się podoba, ponieważ jest bardzo proste i klasyczne, z takimi błyszczącymi elementami. Natomiast w środku znajdziemy mroczną butlę. Proszę bardzo. Tak wygląda butelka od Reminiscence Patchouli. Jak widzicie, płyn jest bardzo ciemny, korek jest metalowy, bardzo ładnie siedzi, aż tak klika. I widzicie, że woda jest bardzo ciemna. Z przodu mamy metalową tabliczkę z napisem patchouli i zobaczcie, że wcale ta butelka, mimo że ma dwieście mililitrów, co prawda jest pokaźnych rozmiarów, natomiast uważam, że jej lekkość została zachowana, ponieważ szkło jest dosyć cienkie, a jednocześnie brzegi są zaokrąglone. Powiem Wam, że śmiesznie się na ten zapach patrzy w kamerze, ponieważ on wygląda, jakby był czarny. Natomiast ta woda, mimo że, zobaczcie, daje ten zapach pod lampę, a i tak jest ciemny. Zapach jest naprawdę bardzo ciemny i taki właśnie jest ten zapach. Bardzo mroczny. Ziemistość i słodkość paczuli w jednym. Jest to mniej elegancka paczula niż ta od Alexandre J. Ta paczula w zapachu od Alexandre J, Ostend White, jest naprawdę bardzo wyrafinowana. Mocno czuć w nim taką klasę. Bardzo elegancki zapach. W tym zapachu również znajdziemy klasę. Natomiast mimo wszystko, porównując te dwa ze sobą zapachy, jednak ten jest taką, można powiedzieć, dzienną wersją i codzienną wersją paczuli dla osób, które lubią tego typu zapachy, które lubią mocne zapachy, które lubią ziemiste, które lubią słodko-przyprawowe kompozycje, lekko takie rumowo-alkoholowe. Ciężko to nazwać, ale naprawdę zapach robi takie ciekawe wrażenie. Takiego rumu mniej więcej jakbyście pili w takiej zawilgoconej piwnicy, w drewnianych beczkach. Ciekawa kompozycja, naprawdę bardzo mi się ten zapach podoba i zamawiając go w ciemno wiedziałem, że będzie mi się podobał. Obstawiałem go bardziej w takim mrocznym, bardziej hardkorowym wydaniu, natomiast jest naprawdę złagodzona ta paczula. Taka, której nawet myślę przeciwnicy znaleźliby tutaj może siebie w tym zapachu, ponieważ naprawdę ta paczula jest bardzo taka delikatna, ja bym to nawet powiedział. Jest to woda toaletowa. Początkowo miałem zamówić wersję Elixir, która ma zupełnie inny płyn i była bardziej taka cieplejsza, posiadała więcej takich ciepłych nut, bardziej takich w moim stylu, jak wiecie, lubię takie słodkie, bardzo ciepłe i orientalne zapachy. Ten domyślałem się, że będzie dosyć suchy, dosyć wytrawny, taki jaka jest paczula. Natomiast przyjemnie się zaskoczyłem, ponieważ jest w nim słodycz.
Ziemista paczula połączona ze słodyczą, więc jak najbardziej zapach trafiony. I nie dajcie się zwieść, że jest to woda toaletowa i że ma około siedemnaście procent olejków eterycznych. Trwałość tego zapachu jest nieziemska. Na skórze utrzymuje się naprawdę bardzo długo, na ubraniach jeszcze dłużej. Kompozycja tych składników naprawdę daje radę. Sam zapach powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, czyli mamy już młodszy zapach niż poprzedni Molinard Habanita. Habanita skończyła sto lat, natomiast Molinard skończył pięćdziesiąt. Czyli jest to o połowę młodszy zapach, ale jak najbardziej dalej w klimacie retro zachowanym. Ciekawa kompozycja, naprawdę dla miłośników każdej paczuli. Jest bardzo przyjemna, bardzo aromatyczna. Trochę kojarzy mi się ze starymi czasami, kiedy jeszcze nie miałem aż takiej fazy na perfumy, kiedy u mnie w domu zawsze paliło się właśnie kadzidełka o zapachu paczuli. Nie była to taka, wiecie, fancy paczula, ale było czuć lekką tą ziemistość tych kadzidełek. Ciekawa opcja, bardzo fajna kompozycja, także myślę, że warto przetestować dla każdego miłośnika paczuli i dla każdego miłośnika przede wszystkim delikatnie słodkich kompozycji. Mroczna, mocna, a jednocześnie ma w sobie delikatność i zwiewność. Ciężko to określić, takie dwie przeciwności, ponieważ ciężkość zapachu łączy się tak naprawdę z taką delikatnością, zwiewnością, lekką pudrowością, ponieważ ten zapach po czasie robi się delikatnie pudrowy, ta ziemistość paczuli troszeczkę odchodzi w cień, dalej jest ona wyczuwalna, ale nie aż tak ziemista jak na samym początku. Lekko ten zapach jest taki waniliowy, przyjemny w odbiorze i zaskoczyłem się pozytywnie wąchając ten zapach, ponieważ tak jak mówiłem, spodziewałem się ziemistej, suchej, bardzo ostrej, wytrawnej paczuli, a uzyskałem ziemistą paczulę z delikatnym, wygładzonym wykończeniem. Także kolejna perełka do kolekcji. Cieszę się, że zamówiłem ten zapach w pojemności dwieście mililitrów, ponieważ wiem, że będę tego zapachu mógł używać sobie tyle, ile chcę, tyle, ile wlezie i te dwieście mililitrów spokojnie wystarczy mi na bardzo długi czas, ponieważ jak wiecie, im więcej perfum mamy, tym tak naprawdę perfumy zużywamy wolniej. Jeżeli mamy tylko jedne perfumy, to wiadomo, że te perfumy nam się szybko zużyją. Jeżeli mamy większą ilość perfum, to używając codziennie jakiegoś innego zapachu, to zużycie jest tak naprawdę mniejsze. Więc dwusetka fajna do kolekcji. Odczytam Wam, jakie nuty znajdują się w środku, oprócz flagowej paczuli, no bo przecież zapach nazywa się patchouli, więc ta paczula musi tam być. Według Fragrantiki nie mamy podziału na nutę głowy, serca oraz bazy. I mamy, zaczynając od właśnie paczuli, mamy francuskie labdanum, balsam tolu, wanilię, fasola tonka, drzewo sandałowe, cedr, wetyweria oraz białe piżmo.
I tak jak Wam mówiłem, po czasie zapach jest lekko waniliowy, jest tutaj labdanum, które ja bardzo lubię. Jest jeden taki zapach, który też chciałbym, żeby znalazł się w moich zbiorach. Niestety oczywiście jak zwykle zwlekałem i ten zapach jest już teraz droższy o ponad pięćdziesiąt złotych, więc zawsze te pięć dych można by było zaoszczędzić. No ale niestety poczekam, poobserwuję, popatrzę, czy na pewno ta cena będzie się taka utrzymywała. Ale nie zdradzę Wam, jaki to jest zapach, ale jest tam kwintesencja labdanum i jest przepiękny. Myślę, że jeżeli cena będzie adekwatna tego zapachu do zakupu, to na pewno on się pojawi u mnie na kanale. No i dobrze, moi drodzy, podsumowując, dla kogo jest zapach Reminiscence Patchouli? Jest to zapach unisex, czyli dla każdego. Dla osób przede wszystkim, które lubią drzewne kompozycje, takie przyprawowe, aromatyczne, które potrafią znieść zapach paczuli, ziemistej paczuli, natomiast tu, jak wspomniałem, jest bardzo złagodzona. Myślę, że za sprawą tej wanilii, myślę, że za sprawą też drzewa sandałowego, które też nie jest aż takie agresywne w odbiorze, tylko ma w sobie tą taką moc wygładzania zapachów. Jest to zapach przepiękny dla każdego, zarówno na co dzień, jak i na niesamowite wyjścia, na ważne wyjścia, na randki, na śluby, cokolwiek tylko sobie nie wymarzycie. Dla osób, które nie bardzo lubią mocne kompozycje, ten zapach śmiało byłby tylko i wyłącznie wieczorowy. Natomiast dla freaków perfumowych, którzy lubią porządnie dołożyć do pieca, myślę, że ten zapach spokojnie mógłby być codziennym zapachem, codziennym pobułki, na pocztę, gdziekolwiek tylko chcecie. Ciekawa kompozycja, bardzo się cieszę, że jest w moich zbiorach. Zobaczcie ostatni rzut na ten przepiękny, ciemny flakon, prosty, klasyczny. Bardzo mi się podoba. Na pewno jeszcze zainteresuję się innymi zapachami marki Reminiscence, ponieważ chciałbym przetestować inne z tej serii. Jest zapach, który się nazywa Oud i bardzo ma ciekawy skład. Jest zapach właśnie Patchouli Elixir, który również mnie interesuje. Także na pewno warto zainteresować się tą marką, dlatego że te zapachy nie są aż tak kosmicznie drogie. Te zapachy naprawdę można wyhaczyć w bardzo ciekawych cenach. Ja za swoje dwieście mililitrów zapachu zapłaciłem poniżej dwustu złotych. No to słuchajcie, żal nie brać. Wiadomo, że są sklepy, które po różnych cenach sprzedają, ale musicie obserwować ceny, a wyhaczycie ten zapach naprawdę w bardzo ciekawej, korzystnej cenie. Moi drodzy, ja Was serdecznie już zapraszam na kolejne testy perfumowe. Będzie ciekawie. Mam dla Was bardzo ciekawą, naturalną markę, która produkuje perfumy i to nie byle jakie perfumy. Bardzo ciekawe kompozycje, również tak zwane jednoskładnikowe. Oczywiście są jeszcze inne składniki, natomiast Top nuta jest zawsze taka, jaka nazwa zapachu. Mam dla Was bardzo ciekawy zapach, ale to musicie zostać ze mną. Najlepiej zasubskrybować kanał, przycisnąć dzwoneczek obok tej subskrypcji, jeżeli ją wciśniecie, abyście byli z moimi filmami na bieżąco. A w tym momencie dajecie łapkę w górę, piszecie komentarze na temat paczuli, czy lubicie paczulę, jaki macie stosunek do paczuli, z czym Wam się kojarzy ta paczula. Będzie mi naprawdę bardzo miło czytać tego typu komentarze i ja Wam życzę miłego dnia bądź wieczoru, w zależności od pory, w której to oglądacie, i widzimy się w kolejnym filmie. Także na razie i cześć!